Hej moi drodzy, z tej strony Wodzu. Dzisiaj zagramy sobie w nietypowy tytuł, bo jest to Yet Another Zombie Survivors. Uznałem, że po wydarzeniu w Enlisted z zombiakami mam ochotę na zagranie w jakąś grę z właśnie zombie i no, znalazłem ten tytuł. Jest obecnie ta gra jeszcze we wczesnym dostępie. Zagrałem sobie w prolog, tutaj widać właśnie, że mam sześć punktów ulepszeń. Zobaczymy. Może te punkty wykorzystam po prostu po to, by zyskiwać trochę więcej kasy. I jak ta gra przyjmie się na kanale jako taki dodatkowy, poboczny tytuł, no to będzie jej trochę więcej na kanale. Jeśli nie, to będzie jedyny taki odcinek z tego tytułu, więc dajcie znać, czy chcecie więcej. Ja tutaj sobie ulepszę. Myślę, że po prostu zdobywanie tej kasy by się przydało. No, na trzy poziomy. Więcej nie jestem w stanie. I tutaj mamy kilka jednostek. Jest jednostka SWAT. Pozostałych. A, żeby pozostałych zdobyć, trzeba odblokować. I z tego co widzę, są dwie nieznane, więc tak. Tutaj muszę przetrwać prze, pie, przynajmniej piętnaście minut. Zabij dziewięćdziesięciu pięciu zombie bossów. dziewięćdziesiąt osiem apteczek. No, tutaj trzeba zadać sporo obrażeń, więc myślę, że ja sobie wezmę tego typa twardziela. Tutaj są jeszcze inne sektory. I ta jest pokazana, ile ja na razie rozegrałem w tym prologu. Trochę szkoda, że tak się to połączyło, ale dobra, jakoś to wyjdzie. Tu mamy jeszcze umiejętności jakieś. Standardowy tryb. Nie wymaga dwadzieścia minut. Dobra. Lecimy z tym koksem. To jest taki survival z takiej strony. Trochę szkoda, że ta postać, ona sama strzela cały czas. Muszę przyzwyczaić się do tego celowania, trzeba jak najwięcej ka- kasy zebrać. Jest poziom trochę więcej. Im szybciej uzbieram na lepszy pozi- na wyższy poziom, tym lepiej. Bo ta strzelba może być zajebista. Bo tych zombiaków czasem będzie kurczę coraz więcej, dobra. Na razie ulepszę sobie strzelbę. Póki co to są zwiększone obrażenia. Chwilę mi to zajmie z tego co widzę. O, o, trochę kiepsko wpadłem prosto w te duże grono. Kurde. Dobra, znowu. Trzeba ulepszyć strzelbę. Tu jest sporo kasy. Idzie na razie spoko. Kolejne ulepszenie strzelby.
No, te, te ulepszenia idą tak szybko. Który to już poziom? Piąty. Okej, czyli na razie mam dwa strzały z tej broni. Trzeba to wykorzystywać. Kurde, byłem trochę za blisko niku, tutaj jest ich trochę. Przynajmniej życie sobie odnowiłem. Znowu ulepszymy sobie strzelbę. Ta kasa po pewnym czasie również znika, więc muszę na to zwracać koniecznie uwagę. Kurde, zaczyna robić się tutaj ciasno. Dobra, udało się podnieść to. Trzeba tu pozbyć się trochę tych zombiaków. Dobra, kolejne, tym razem trzy strzały. Dobra, kolejne ulepszenie strzelby. Tam trzeba by jakoś się przedostać, trzeba na razie pójść naokoło. Wykryto sygnał S O S, dobra, trzeba będzie tam pójść. Te sygnały S O S są ważne. Pole minowe, tarcza, obrażenia krytyczne, czas umiejętności. O, dron tarczowy się przyda. To jest w miarę spoko. I teraz szybko do sygnału S O S. O kurde, już, już te szybkie zombiaki się pojawiły. O kuźwa. Tych szybkich trzeba się koniecznie pozbyć. Kurde. Dobra, inżynier, maksymalne zdrowie, maksymalne zdrowie. Dobra, na razie tego wezmę. Dobra, można tutaj się ulepszyć. Helikopter, pistolet. Ulepszymy broń tego drugiego. Szybkostrzelność? Chyba wezmę szybkostrzelność. Im szybciej będę mógł ich likwidować, tym więcej kasy uzbieram. Tu tutaj diamenciki. O, jeszcze czerwony diament jest. Dobra, kolejne ulepszenie do pistoletu. Te ulepszenia idą naprawdę szybko i to fajnie. Co by na tę sekundę się przydało, to magnes, żeby to wszystko ładnie wyzbierać. O, tu żółta strzałka mi pokazuje. Też fajne rzeczy są z tych żółtych. Jest to akurat tutaj. Co my tu mamy? Obrażenia, zdrowie, dostępne banicje. Okej. Zasięg przyciągania. Zasięg przyciągania może być lepszy. Zobacz mi tutaj tę kasiorę, tych szybkich trzeba się pozbyć. Kolejne co mamy? Pole... Pistolet. Dawać pistolet. Pistolet jest cenniejszy. Kolejna żółta strefa. Okej. Dawać mi tę skrzyneczkę.
Sygnał S O S, trzeba będzie zaraz tam pobiec. Otwarcie skrzynki z przedmiotami powoduje odpychanie wrogów. Mm, natychmiast regeneruje on razowo twoje zdrowie. Mm. Może na razie wezmę to z odpychaniem wrogów, bo jeszcze te skrzynki będą otwierane. Teraz trzeba kierować się do sygnału S O S. Tej kasy jest tutaj naprawdę dużo. S M G, dawać mu S M G. Gość akurat ze strzelbą nie bardzo jest ulepszany, mam sto procent życia, fajnie. I będę miał kolejnego członka załogi. Inżynier, dawać inżyniera. Kurde. O, magnes. Ulepszenie S M G. Ulepszenie damy paralizatora. I fantastycznie. Teraz jedynie pozbierać jeszcze tutaj te bonusy. Kolejne ulepszenie S M G. To jest piękne siekanie. Wydaje mi się, że dam radę tutaj długo wytrzymać. Nie jest jak w prologu. Trzeba poszukać, czy gdzieś tutaj jakieś bonusy jeszcze leżą. Ale naprawdę... O, tutaj jest tarcza, dawaj mi tę tarczę. Mam. Trochę rzadko tych zombiaków tutaj się nagle zrobiło. Ale z czasem będzie ich tutaj jeszcze więcej. Zobacz mi tych zielonych, trzeba zlikwidować. Kolejne szybkie. Nic, żadnego sygnału S O S. Mamy kolejną możliwość ulepszenia. Pancerz, zasięg przyciągania. Zasięg przyciągania. Najbardziej co by się opłaciło, to ulepszenie tej strzelby. Ścieżka granatów, rażenie prądem, ostrzał helikoptera, pole minowe. Niech będą granaty. Te umiejętności co prawda są randomowo używane przez boty, ale przynajmniej mogą być przydatne. Kolejne ulepszenie. Jeszcze trochę brakuje. O kuźwa! Mamy bossa! O, szybko załatwić go! Dobra, boss załatwiony. Dawaj. Co my tu mamy? Kolejne ulepszenie S M G.
O, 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 za dużo, za dużo, za dużo ich. Trochę życia bym sobie wziął. Kolejny booster. Mamy żółtą skrzyneczkę. Na środku robi się mi chwilowo za dużo, ale dobra, ta skrzynka też da kolejne bonusy. Co tutaj tym razem mamy? Modyfikator kasy, modyfikator P D. Hmm. Bardziej wolę chyba P D. Dostępna amunicja, obrażenia od żywiołów. Niech będzie to. Kurde, dobra, dobra. Paralizator. Dawaj, tego paralizatora trzeba ulepszyć. To sobie zgarniemy. Tu mamy kosiorę. Tutaj trochę tych diamentów jest, trzeba by je pozbierać, tylko ta toksyna na razie uniemożliwia mi podejście. O kurde, kurde, robi się niewesoło. Dobra. Kolejne ulepszenie paralizatora. To jest sporo diamentów. Dawać moje diamenciki, więcej kasiory. Okej, widzę sygnał S O S, trzeba się szybko do niego kierować. To kolejna może być osoba. I kolejna skrzyneczka do zebrania. Ja pierdzielę, jest ich tak dużo, a dopiero sześć minut to trwa. Tesla, dawaj tę Teslę. A tu coś niebieskiego jest. Kuźwa, nie zwróciłem uwagi. Eee... Zasięg przyciągania. Okej, zasięg przyciągania tutaj jest, dobra. Fantastycznie. Elektryczna wieżyczka, dawać mi to. Dobra, ulepszmy jeszcze to. Mamy życie, jest dobrze. Teraz trzeba przebić się do ocalałego, do sygnału S O S. Ale jaka drużyna mi się tu zrobiła? Strzelba niestety jest na razie najsłabsza. Nie mam automatycznej do wyboru jeszcze. Dobra, chodź tutaj, potrzebna jesteś. Aha, czyli po prostu to jest takie ulepszenie. Nie mogę wziąć kolejnej osoby. Ulepszmy tę Teslę. Więc na razie dawać skrzyneczkę. Szybko, szybko, szybko. Co tu można? Klucz francuski. Obrażenia umiejętności, obrażenia od broni. Nie ma mowy. Pigułki. Możesz teraz podnosić pakiety zdrowia, gdy masz maksymalny poziom zdrowia. O! Dostępne przelosowania. Plus cztery. A, bo ja tu mogę to przelosować. Ha! Nie zwróciłem na to uwagi. Jest blokada, zbanuj, pomiń. Okej. Dobra. Wezmę to. Gromadzenie tych dodatkowych punktów y, apteczek będzie bardziej opłacalne.
W szczególności kiedy na razie udało mi się zrobić całkiem dobrą drużynę. O kurde. Tutaj są diamenciki. Kolejne takie ulepszenie. Kolejne diamenty i kolejna skrzynka na górze. Tym razem spróbuję z tym przelosowaniem. A rażenie prądem. Przelosuj. Mm, przelosuj. Mogę ulepszyć Teslę. Dobra, tę Teslę ulepszę. Mi zależy na ulepszeniu broni, nie na umiejętnościach. Dobra, co tutaj mamy? Przy poziomie zdrowia niższym niż dwadzieścia procent zwiększa pancerz o dwadzieścia procent, prędkość ruchu. Okej, to jest ciekawe. Zebranie poweru. Pak regeneruje pięćdziesiąt procent zdrowia i natychmiast przeładowuje broń. Mm, dawać sraj taśmę. Ja będę głównie tasował, jeśli chodzi o zdobycie broni. Mamy kolejny sygnał S O S, za dużo ich tu. O, kasiora. O, tutaj jest coś żółtego. Chyba ulepszenie? Tak, ulepszenie. Dobra, to sobie zgarniemy, idziemy dalej. Ale mordobicie. To jest przyjemny odmóżdżacz. O, kolejna kasiora, dziękuję bardzo. A, tu jest sygnał S O S. O kuźwa. O kuźwa. Dobra, jest problem. Magnesik. Magnes, dawać mi. O, przelosuj. Dobra, ulepszmy tę Teslę. Dawaj magnes. Zwinę dłonie. E, czasu odnowienia broni. Szansa na unik. Weźmy to. Mm. Kuźwa, kiepskie się losują. Dobra, dawaj te ulepszenie granatów. Co tutaj mamy? Ulepszmy te piły. Mamy kolejną żółtą skrzyneczkę. Kolejny boss się pojawił. Kurwa, zbieraj to, zbieraj to, zbieraj to. Zasięg przyciągania, prędkość ruchu. Prędkość ruchu już jest mi potrzebna. Dobra, apteczkę sobie zgarnę. Ale naprawdę, uj, jak tutaj dużo tego. Dobra, dawaj pole minowe. Obecnie chodzę już trochę w kółko. Więc na tę sekundę tym... O no, mamy kolejnego bossa, ale jestem od niego szybszy. Warto było ulepszać tę prędkość ruchu. Fantastycznie. Mamy więcej kasiory. Może uda się przetrwać te dwadzieścia minut.
O no, nowe jednostki. Sygnał S O S, już tam biegnę. Biegiem, biegiem. Dawaj tu kasiorę. I tu mamy bossa. Dobrze, co tu można ulepszyć? Weźmy pole minowe. Kurde, nie, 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 za blisko. Nie trafił. Szybciej, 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 szybciej. To jeszcze takie żygające są. Dobra, wezmę w końcu ten śmigłowiec. On już tyle razy mi się pokazał. Kolejny żygacz. O kurde, co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest jakiś Resident Evil, czy co? Czy taki mutant? Jeszcze trochę... Jest! Zabity! Udało się! Idzie naprawdę dobrze. Kurde, za dużo ich. O, jeszcze kolejny z siekierą. Co wy do mnie macie? Szybciej zabić go, zabić go, zabić go, zabić go, zabić go. Tu jest sporo ka- kasy, dobra. A dawaj pole minowe. Kurde, jeszcze jeden z siekierą. Matka przenajświętsza. Kurde, mało, mniej życia mam, dobra. Zabić tego z siekierą. Jeszcze jeden z siekierą. Kurde, już będą tylko bot takie przychodzić. Nie, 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 nie ma mowy, nie ma mowy, nie ma mowy, nie pozwolę, nie. Szybciej. Dawaj życie. Kurde. Za dużo, za dużo, za dużo tego. O, fantastycznie. Co tu można ulepszyć? Granaty. O, szybkostrzelność. Trzeba szybciej nawalać. Szybciej. Dobra, tamtego się udało zabić. Do sygnału S O S. Podnośmy. Co tu można ulepszyć? Granat już chyba będzie na maksa. Sporo tu diamentów. Pole minowe. Tu jest tego naprawdę dużo. Akurat moje miny. Co ta skrzynka da? Co tu mamy? Kiedy zostaniesz trafiony, masz dwadzieścia pięć procent szans na stworzenie odpychającej wrogów eksplozji, obrażenia broni, obrażenia umiejętności. Mm, twoje zdrowie. Weźmy na razie to. Szansę na kryta. Bo z jednej strony nie chcę teraz osłabiać umiejętności, bo jednak ich na ten moment będę miał coraz więcej, a broń nie chce mi się ulepszyć.
Tu jest tyle kasy i innych rzeczy, ale trzeba do żółtej skrzynki pobiec. Bierzcie to, bierzcie to. Dobra. Zasięg przyciągania. Obrażenia elektryczne. Niech będzie. Tutaj mamy życie. Dawać mi to życie, potrzebuję go więcej. Tu jest sporo kasy. To można ulepszyć. Czas odnowienia broni. Co daje ta blokada? Aha, czyli mogę zablokować, żeby została jedna rzecz. Kumam. Czyli następnym razem, jak będzie jakieś tasowanie, może trzeba będzie to wykorzystać. O, potrzebuję apteczki i to jak najszybciej. Niech ktoś wydropi jakąś apteczkę. Kurde, kolejny boss się pojawił. O, niedobrze, niedobrze. Wykryto kolejny sygnał S O S. Trzeba się tam kierować. Muszę przetrwać jeszcze osiem minut. To musi się udać. Jezu, tego cholerstwa jest tutaj naprawdę już dużo. Chyba wlazł na minę. Dobra, podnoś, podnoś! Regeneracja zdrowia. Dawaj. Apteczka! O, elektryczna wieżyczka, śmigłowiec. Maksymalne zdrowie. Kurde, tu mam rzecz, którą warto podnieść. Kuźwa. Dużo. Dobra, tu jest dużo kasy, jest trochę życia. W praktyce trochę za mało. I tu jest jeszcze skrzynka. Szybko do tej skrzynki. Dobra, dawaj mi tę skrzynkę. Co tutaj dostanę? Zasięg przyciągania, obrażenia od żywiołów, zasięg przyciągania. Ulepszymy to sobie na maksa. Tutaj coś niebieskiego jest. Czy to magnesik? Dawaj magnes, jeśli to jest magnes. E, szansa uniku, obrażenia, obrażenia broni, zasięg przyciągania. Zasięg przyciągania. Tak, magnes. E, obrażenia prądem, regeneracja zdrowia. Obecnie potrzebuję więcej zdrowia, bo czasami na nich wpadam. Tak, teraz będę miał dwa punkty na sekundę. To może dam radę utrzymać się do tych dwudziestu minut. O, kolejny sygnał S O S.
Obrażenia. Szybkość ataku broni. Damy te wieżyczki. Kurde. Dobra. Sygnał S O S. Co ty mi tutaj dasz? Szansa na trafienie krytyczne, śmigłowiec. Ulepszmy na razie to. Spróbuję teraz pójść w ilość tych umiejętności, a potem zacznę je ulepszać. Mamy kolejną skrzyneczkę. Cel skrzynka. Ten śmigłowiec przynajmniej trochę pomaga. I tak. Przy poziomie zdrowia niżej dwadzieścia procent większa mm, pancerz. Życie, obrażenia broni, obrażenia umiejętności. O, zabiera upuszczone pieniądze, daje plus sto procent do zasięgu przyciągania na trzy sekundy. Okej, to chyba chodzi o tę zieloną gotówkę. Tak, to chodzi o tę zieloną gotówkę, to jest na plus. O, życie! Dobra. Się trochę ulepszyłem. Teraz trzeba się przebić jakoś przez ten obszar. O, dajemy wieżyczkę. Ale jest, jest szansa na dotarcie do dwudziestej minuty. O, kolejna kasiora. Czwarty poziom zagrożeń. Kurde! Ale mnie zadali dużo obrażeń. Wiecie, tak mało brakuje. O, Tesla się postawiła. Jeszcze pięć minut. Magnes! Kierunek magnes. O, kolejni bossowie. Dobra. Ulepszmy... Może na razie to. Sygnał S O S. Przyjąłem. Obrażenia umiejętności. Na razie wolę poulepszać te umiejętności na maksa. O, postawiła się. Chyba chwilę mogę tutaj tak postać. O, chyba widzę bossa. I to jakiegoś mocnego. Kurde, i to nie byle mocnego. To chyba te latające cusie. Dobra, biegiem, biegiem. Kurde, za dużo życia straciłem. Do tej skrzynki trzeba się kierować. Dobra, kolejna Tesla jest postawiona. Te Tesle dużo dają.
Dawaj tę skrzynkę. Obrażenia prądem, czas umiejętności, szansa na unik. Obrażenia prądem. Jest jeszcze skrzynka. Prędkość ruchu. Dostanę blokady. Wezmę sobie to. Tutaj coś żółtego jest. W ogóle kolejny boss w okolicy. Przebić się trzeba... Kurde, zaczyna tu się robić czerwono. Nie od krwi, a od tych oczu. O, tu mamy ulepszenie. O kurde! Co to było? O kuźwa, mamy bossa. Trzeba by się go jakoś pozbyć, ale to nie będzie proste. Kolejna Tesla jest postawiona. Sygnał S O S akurat tutaj jest. O. Dawaj to. Jeszcze trzy minuty. Trzy minuty! Dobra, dawaj ten sygnał S O S. Szybko, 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 szybko. Dawać to. Zaraz ulepszę wszystkie rzeczy, jakie tu mogę ulepszyć. Kurde, jeszcze ten z siekierą. Poszedł mnie stąd. No mi te tutaj Tesle jakoś pomogły. Śmigłowiec trochę pomoże. Nie bardzo. Kurde. Zostały dwie i pół minuty. Jest taki chaos, że ja już sam nie ledwo co widzę, co tu się dzieje. Dajesz, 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 dajesz. Szansa, czas umiejętności, prędkość ruchu. Muszę być szybszy. Kuźwa. Bierz, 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 bierz. O. Szybko, szybko, szybko. Obrażenia, szczęście. Weźmy to szczęście. Tutaj widzę jakieś kolejne rzeczy na żółto zaznaczone. Kurde. Dobra, ulepszmy już ten helikopter. Coraz mniej H P mam. Na czerwono to chyba jest tam zaznaczone życie, więc trzeba się tam jak najszybciej kierować. Kurde, kolejny z siekierą. Tak, mamy tutaj życie.
Sygnał S O S, okej. Obrażenia krytyczne umiejętności, obrażenia broni. Dawać, to jest legendarne. O ja pierdzielę, za dużo was! O, przy okazji skrzynkę znalazłem. Dostępne przelosowania. Obrażenia krytyczne, obrażenia broni. Obrażenia broni. Teraz potrzebuję dużo damage'a i to bardzo. Kolejnego bossa udało się zdjąć. Został tylko ten wielki. Drugi wielki. O kuźwa, a ja nie daję rady ich zabić. Tu jeszcze sygnał S O S. Nie, jest ich za dużo, jest ich za dużo. Jeszcze minuta, jeszcze minuta. Obrażenia śmigłowca. Kurde, ale nic nie widzę. Tego wszystkiego tak dużo, że aż nic nie widzę. Ile tego? O no, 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 o no. Kuźwa, nie zauważyłem i mnie stratował. Prawie dwadzieścia minut udało się wysiedzieć. Strzelba powtarzalna, no jak widać, zrobiła najwięcej obrażeń. Zabici trzy trzysta, tysiąc dziewięćset. Inżynier jest tutaj najsłabszą postacią. Więc no moi drodzy, mam nadzieję, że taki odcinek jeden wam się podobał. Co my tutaj mamy? Zabójczy feature. Pociągnij dwadzieścia pięć, stalowa wola. O, no dostępne, odblokowane nagrody, okej. Więc co moi drodzy, jak ten odcinek wam się podobał i chcecie tego tytułu więcej na kanale, no to dajcie znać. Ja chyba na zapas za-, nagram jeszcze jeden bądź dwa. Więc to, trzymajcie się do następnego. Na razie.